Każdy z nas ma w sobie pewien próg. To miejsce, w którym kończy się świat ludzi, a zaczyna świat ducha. Granica cienka jak oddech, czasem czujesz ją w lesie, gdy wiatr niesie zapach wilgotnej ziemi, czasem w śnie, który wydaje się bardziej prawdziwy niż dzień, a czasem w spojrzeniu zwierzęcia, krótkim, pełnym wiedzy, jakby patrzyło w głąb ciebie. To właśnie tam, w tej szczelinie między światami, przychodzą do nas totemiczne zwierzęta. Nie są z bajki, nie są metaforą, są pamięcią duszy, która wciąż pamięta, jak to jest biec przez las, czuć zapach deszczu, reagować instynktem, a nie lękiem. Totem jest nie tyle symbolem, co żywą częścią ciebie. To energia, która przybrała formę, byś mógł się z nią spotkać twarzą w twarz. Nie żyje obok, żyje w tobie, w twoim ciele, w twoim ruchu, w twoim oddechu. To najstarsza część ciebie, która nigdy nie zapomniała, kim jesteś. Totem nie przychodzi po to, by zachwycać. Przychodzi, by przypomnieć, że twoje ciało i duch są jednym, że natura w tobie nigdy nie zgasła, tylko śpi. Czeka, aż ją zawołasz po imieniu. Zwierzę mocy to mistrz instynktu, nauczyciel prostoty. Pokazuje, jak działać bez nadmiaru myśli, jak ufać bez lęku, jak przetrwać nie walcząc. Kiedy spotykasz swoje zwierzę, nie chodzi o duchowy gadżet, nie o ładną symbolikę. To spotkanie z częścią siebie, którą dawno wyparłeś, dziką, mądrą, czułą, nieposkromioną. Z częścią, która potrafi kochać bez warunków i bronić bez przemocy. Jak rozpoznać swoje zwierzę mocy? Nie znajdziesz go w książce, nie wybierzesz z listy, nie zdecydujesz, że chcesz być wilkiem, bo to brzmi dumnie. Totem sam cię znajdzie. Przyjdzie, kiedy przestaniesz szukać, kiedy wyciszysz umysł, a serce stanie się lustrem. Czasem pojawi się w śnie, wyraźny, ogromny, delikatny. Czasem w codziennym znaku, pióro na drodze, spojrzenie lisa, echo sowy o świcie. Czasem w medytacji, gdy obraz rodzi się sam, nieproszony, ale oczywisty. Nie kwestionuj, nie analizuj. Jeśli ciało zadrży, to znak. Jeśli łzy napłyną do oczu, to znak. Jeśli serce nagle się otworzy, to znak. Dusza rozpoznaje siebie.
Usiądź w ciszy, zamknij oczy, oddychaj. Poczuj, że jesteś częścią wszystkiego, ziemią, wiatrem, wodą, ogniem. I zapytaj szeptem, która część mnie pragnie dziś do mnie przemówić. Nie wymuszaj wizji, pozwól, by obraz przyszedł sam, bo świat duchów nie lubi pośpiechu, prawda nigdy nie przychodzi w hałasie. Zwierzęta mocy uczą inaczej niż ludzie. Nie moralizują, pokazują. Kot nauczy cię granic, zaufania do intuicji, umiejętności bycia samą ze sobą. Wilk przypomni, że siła rośnie w grupie, ale nie kosztem indywidualności. Niedźwiedź da ci lekcję odpoczynku, bo prawdziwa moc dojrzewa w ciszy. Sowa nauczy patrzeć w mrok bez lęku. Koń przywróci wolność, jeśli dawno przestałeś biec za sobą, a wąż pokaże, jak zrzucać starą skórę i rodzić się na nowo. Nie każde zwierzę jest łagodne, czasem przychodzi to, które budzi opór, pająk, skorpion, kruk, wilczyca. Ale im większy lęk, tym większe przesłanie, bo to, czego się boisz, jest tym, co najbardziej w tobie woła o uzdrowienie. Nie ma zwierząt złych, są tylko te, które pokazują część ciebie, z którą jeszcze nie chcesz się spotkać. Jak pielęgnować więź? Poznanie to początek. Prawdziwa praca zaczyna się później, w codzienności. Niech twoje zwierzę stanie się towarzyszem, nie symbolem. Zapraszaj je do rytuałów, do spacerów, do snów. Możesz mieć jego wizerunek na ołtarzu, rysunek, kamień, pióro. Nie po to, by czcić, lecz by pamiętać. Im częściej kierujesz uwagę ku swojemu totemowi, tym mocniej czujesz jego obecność. Z czasem zaczynasz słyszeć jego język, przeczucia, znaki, przypadki, sny. To nie magia, to komunikacja duszy i pamiętaj, zwierzęta mocy się zmieniają. Kiedy kończy się pewien etap życia, może odejść jedno, a przyjść inne. Nie trzymaj ich na siłę, podziękuj, wypuść, bo każde przyszło po coś i każde odchodzi, gdy lekcja jest już zrozumiana. Niektóre zwierzęta nie należą do ciebie, są strażnikami krwi. Pojawiają się w snach matek, córek, babek, te same oczy, ten sam symbol, ten sam lot. To duchy opiekuńcze rodu, które przekazują mądrość przodków i czuwają nad dziedzictwem.
Jeśli to samo zwierzę powtarza się w Twojej rodzinie, to znak. Znak, że w Twoim rodzie jest niezamknięta opowieść. Może przeszła przez Ciebie, by wreszcie się domknąć. Zwróć uwagę, co to zwierzę niesie, jaką siłę, jaką ranę, jaką misję, bo duchy opiekuńcze nie tylko chronią, one też przypominają o odpowiedzialności za pamięć. Największe spotkania ze zwierzętami mocy nie dzieją się w transie, dzieją się w prostocie, w momencie, gdy przestajesz mówić, a zaczynasz słuchać. Zwierzęta fizyczne i duchowe nie znoszą hałasu umysłu. One reagują na prawdziwość. Kiedy jesteś obecna, przychodzą. Kiedy jesteś spokojna, zostają. Kiedy uczysz się słuchać, zaczynają mówić. Totem nie wymaga modlitwy, nie wymaga ofiar, wymaga obecności, a obecność to największy dar, jaki możesz ofiarować duchowi i sobie samej. Bo w świecie zwierząt, tak jak w świecie duchów, wszystko odpowiada tylko na jedno, na autentyczność. Jeśli czujesz, że to, co usłyszałeś, poruszyło w tobie coś głębszego, zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i zapytaj siebie, które zwierzę stoi dziś obok mnie. A potem napisz w komentarzu, jakie zwierzę najczęściej do ciebie wraca. W snach, na drodze, w znakach. Dzięki temu wspólnie stworzymy przestrzeń pamięci, sieć dusz, które przypominają sobie język natury. Zostaw też subskrypcję, by nie przegapić kolejnych rozdziałów o pracy z energią, świadomością i duchami natury. A jeśli czujesz wdzięczność i chcesz wesprzeć tworzenie tych materiałów, możesz zostawić energetyczną kawę na Buy Coffee Tu. Zapraszam do odwiedzenia strony www.lunaris.wroclaw.pl. Dziękuję, że jesteś w tej przestrzeni. Niech Twoje zwierzę mocy prowadzi Cię tam, gdzie czeka Twoja dzikość, spokój i prawda.